Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kiper. E, dzisiaj gramy w Minecrafta na Skyblocku, jak widzicie, e, jest ze mną po mojej prawicy Under.
Siema.
No i pl- plan- planuję z tego serię nagrać. Może się uda, może nie. No to zaczynamy.
O.
Tutaj zrobimy kilka podstawowych rzeczy, oprowadzę pas, was po spawnie, zobaczycie. Link oczywiście do mapki, znaczy do mapki, do serwera będzie w opisie.
Chyba I P, a nie link.
No I P.
Ty powiedziałeś link.
Eee. <laughs> Dobra. Kij z tym.
Bo ukra-, ukradło mi tego.
<clears throat>
O
Co?
kurde. No, postaw.
Dobra.
Albo nie postaw.
Nie, do skrzyni na razie dam. A ja będę dirta. Weź to... No. Nasiona. Zedrzyj.
On niech rosną na razie. Niech rosną.
Po co?
No ej! No bo już duże były. <laughs> Tak to, no.
Duże, <laughs> jasne.
<laughs>
Dobra. Ludzie, muszę wam powiedzieć, że nagrywaliśmy ten odcinek chyba z cztery razy.
No. No.
Dwa razy przypadkowo usunąłem.
Ale co się stało się, że mnie cofa coś? Dobra. Teraz nie pod-
Żeby zaraz nie spadł.
Spadłem. Sadzonka.
No to dobrze, dobrze. Dobra.
Ej, no.
Zrób sobie tutaj generator. Ja wkładam resztę kobela.
Czekaj. Jakiego kobela?
Kobela.
Ale mam coś teraz lagi, nie wiem czemu, czekaj.
To ogarnij lagi.
O, o, o. Gdzie ta skrzynka jest?
Tu, tu. Po co nam ta tabliczka, to ja nie wiem. Dobra, rób tutaj swój generator stone'a, kobla. A ja idę oprowadzić was po spawnie.
Ale mam naprawdę lagi teraz.
No, Under. Bye bye.
Gdzieś ty poleciał.
Ch- Chmury na dół. <laughs> Żartuję. Dobra.
Niech, niech mówię.
To ogólnie jest spawn Skyblocka.
Ktoś tą skrzynkę źle postawił.
<clears throat> Tu są dwie skrzynki, znaczy ender chesty, które mam. O, nie mam. To na tym drugim serwerze. Yy, skrzynia dla biednych. Hmm, co tu jeszcze?
Ej no lol.
Wrzuć diaksa na szczęście, lol. Ile tam pewnie diaksów jest.
Jaki mam lagi teraz.
Eee, sprzedaż itemów. Na prawo, a tu jest kupowanie itemów.
Obsydian się zrobi, chłopie.
Zrobił się? Obsydian się zrobił?
Co?
Obsydian się zrobił?
No nie wiem. No.
No to czekaj.
Chyba. Nie zrobi się.
Idziemy ratować. No. Odłóż to do skrzyni, odłóż to do skrzyni, proszę.
Nie mam.
Gdzie jest skrzynia?
Ty masz.
Nie mam.
To kto ma?
Nie wiem.
A nie, ja mam, ja mam skrzynię.
Postaw tutaj, o. Tu, tu.
Nie bij mnie, bo zaraz spadnę.
Postawię, proszę cię. Bo nasz munderek zaraz spadnie. <clears throat>
Kopernika. No nie, nie da się grać. Czekaj.
Ty takie lagi masz?
No, na początku w ogóle nie było, teraz nie jak nie.
To może zrób restart, ja zrobię cięcie i może żebyś ten.
Dobra, to zrób to cięcie.
Dobra, to robimy małe cięcie. Widzimy się za chwilę. Dobra, witajcie po krótkim cięciu. Za ten czas troszkę bruku zdobyłem. Nakopałem. Yy... No, to bierzemy się za <clears throat> rozbudowywanie wyspy. Masz... Daj trzy bruku, zrobię sobie ten. Yy, kilofa. No, fajnie. <clears throat>
No.
Thanks. Mm.
Wszystko się spala. Jeszcze kilo poszedł.
Nie umiesz kopać.
Kurde, byłem drewniany kilof jeszcze, Jezu.
Boże.
A miałem jeszcze kobla.
Oła.
Ty tu zbieraj, ja będę kopał. Zbieraj tu. Stój we wodzie.
Nie!
Ale nie tu!
Oła. O. <laughs> Dobra, ja się tego nie podejmuję.
To się tu spala, chłopie, jak tam nie stoi.
Co, Under, pokazać spawn, bo kurde bym musiał y, reloga zrobić.
Co?
Mieliśmy problemy z wbiciem na serwer. Y, co, reloga zrobić, żeby pokazać spawn?
Lepiej nie.
Myślę, że w następnym odcinku, jak będzie trochę mniej osób grało. Bo teraz naprawdę bardzo dużo osób gra.
O.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie śmierci mam. Lol.
A ja mam śmierci.
Nie! Ała. <laughs>
Ja mam dwadzieścia dwie śmierci, tak samo jak ty.
No. Bruk. Kopaj, kopaj, kopaj. Murzynie.
A o której zaczą-, o której zacząłeś nagrywać?
A nie, mamy ich około siedmiu minut. Coś koło tego.
O Boże.
Lol, co poleciało? <laughs> Dobra, rzu-, rzuć mi kobla.
Co? Czekaj. O.
Dobra, thanks.
Zaraz mi kilo klęknie. O, już poszło.
Dobra, moje ulubione zadanie.
Dasz mi, dasz mi kobla.
Ile?
Dwa, dwa koble tylko. O Boże.
To niepotrzebne. <laughs> Dobra. <clears throat> W komentarzach możecie pisać, yy, bo planujemy mob grindera zrobić na górze. Możecie w komentarzach podsunąć pomysł, jakiego... Tylko żeby był taki wydajny w miarę.
To możecie pisać. Uważaj. Dobra. <clears throat>
A jeszcze pode mną jeszcze dirt, jak to skopię się.
Nie wiem, ale czekaj, odejdź. Nie. O, to stój sobie tak i kop. Bardziej wydajny będzie. Kurde, chcę sprawdzić, czy z obsydianu da się lawę zrobić na tym serwie. <laughs>
Lepiej nie sprawdzę.
No. Może lepiej. Siup. Siup. Uder?
Co?
Ja tego może wrzucę do renderingu, jak skończymy nagrywać.
No.
Yy, I... Kurde. O, dzięki. Możemy yy, drugi odcinek nagrać.
Spoko.
Non problem. <laughs> Kobel, kobel, kobel.
Ja to mogę... Cały dzień mogę nawet grać.
Rzuć mi kobla. O, dzięki. Dobra, tego kobla jeszcze stracę.
Ile masz dolary? Dolarów?
Nie wiem, bo ja mam teraz top P V P. Uważaj!
Kurde!
Dawaj, dawaj do góry.
Coś, coś ty tu zrobił.
Wyjdź, wyjdź.
Synek.
Przepraszam.
Coś ty zrobił.
<laughs> Będę grzeczny. Będę już grzeczny. Będę, będę. Ej! Debilu. Coś ty mi robisz.
Jak nasza wyspa wygląda?
Co?
Tu się rozwija powoli.
Co ci się robi?
Wyspa się rozwija, a nie.
Aha.
Co ci się robi? Muszę sobie słuchawki kupić. Chryste.
Rzuć mi jeszcze trzy.
Teraz tylko...
Trzy koble.
Ko...
Trzy koble i kończymy odcinek. Dobra. Idę jeszcze dirta odłożyć. Ile mamy? A nie, chyba około dwunastu minut. Na razie starczy. Dobra. Yy, my się z wami żegnamy. Pamiętajcie, <laughs> byś wpadł. Pamiętajcie, jak wam się odcinek podobał, <clears throat> subskrybujcie, lajkujcie i na razie. Under.
Na razie.